W Diablo 3. To zaczynamy. Coś tam poszperałem w ustawieniach mikrofonu, powinno mnie lepiej być słychać. Więc nie wiem, jeszcze tutaj może podgłośnię, żeby nie było, żeby było grę słychać. Dobra, idziemy tak. Tak. Dialogów to może tyle. Tego. Też tyle zastosuj, zatwierdź, dobra. Dobra, będzie mnie chyba słychać.
No i jesteśmy. Kaldeum, klejnot wschodu. Wujek Descartes uwielbiał to miejsce.
Lecz teraz jego ukochane miasto zaczarował Belial, władca kłamstw. Wyczuwam w powietrzu jego odór.
Rozdzielmy się. Wy znajdziecie Beliala, a ja zapoluję na jego sługę Mahdę. Pomścimy Caina.
Może jeszcze podgłośnię te dialogi. Bo wszystko trochę. Jo, to z 80 to też. Żeby tak było równo. O. Głośność dialogów na stówę. O, no, zatwierdź, zatwierdź, dobra. Może mnie cofać, bo ktoś pewnie siedzi na YouTubie. Ale dobra. Jedziemy. Udaj się na bazar w Kaldeum. Ashara.
Strażniczko, skąd przyszli uchodźcy?
Nie należę do gwardii. Nazywam się Ashera. Jestem komendantką Żelaznych Wilków.
A, Ashera.
Uratowaliśmy tych uchodźców przed sabatem Mahdy, który w tej chwili pustoszy pogranicze.
Tak się składa, że poluję na Mahdę. Gdzie ją znajdę?
Kieruję się do Alkarnus. Niestety zablokowała za sobą drogę. Ale do miasta możesz też dotrzeć przez posterunek Kasima.
Dobra, to lecimy. Przejść przez rozdarty kanion. Dobra. Lecimy.
To droga prowadząca do Alkarnus. Musisz iść nią aż do mostu nad Czarnym Kanionem i dalej, przez posterunek.
Może się trochę mulić, bo się konwertuje film.
Mahda zapłaci za swoje grzechy.
Ale dobra.
Zachowaj ostrożność, podróżniku. Pustynnych dróg strzegą kultyści. Zabiją każdego, kogo spotkają.
Nie, to oni zginą. Przybyłem zabić ich wszystkich, razem z przywódczynią.
W takim razie nie możesz wyruszyć sam. Będę ci towarzyszyć.
Dobra. No to lecimy.
Są tam iluzje. Dla niektórych to zwykłe miraże, ale ja przenikam je wzrokiem. To czarna magia sabatu. Zwiedzie cię na śmierć.
Sabat nie dał rady zabić mnie wcześniej, to i teraz nie da. Ale dziękuję za ostrzeżenie.
O, trochę się zmuliło.
Wygląda inaczej niż wszyscy, których spotkaliśmy do tej pory.
Nie chcę mówić o piaskowych osach. Nikt nie zwracałby uwagi na te przerośnięte owady, gdyby nie ich zatrute żądła, od których zginął mój młody uczeń. Wysyłając go po próbkę do legowiska, miałem nadzieję, że będzie bardziej ostrożny, ale jego rodzice nie przyjmują do wiadomości tego wytłumaczenia.
Więcej furii.
Jeszcze ustawię, żeby mi teraz nie wyskakiwało. Pokaż opis zadania w oknie. Zastosuj, zatwierdź. Dobra.
Lakuni, nazywane czasami ludźmi panterami, od tysięcy lat zamieszkują tereny pustynne na wschód od Kaldeum.
No i dalej się pojawia. Co jest? Może opcja rozgrywka.
Duże samce są przywódcami plemion i obrońcami, podczas gdy zwinne samice polują.
22 środków defensywne efekty określonych przedmiotów.
To prymitywne stworzenia, które zwykle trzymają się z dala od ludzi, ale zaatakują, jeżeli zostaną osaczone lub gdy doskwiera im głód.
Podpowiedzi. Dobra, jebać to. Ale się mówi, matko. Chyba już nie będę nagrywał filmów, jak się są film.
Ostrożnie, są bardzo blisko.
Nikogo tu nie ma. Przejście zablokowane.
Przeskoczę.
Niepotrzebnie tu przychodziłem! Demony pożrą twoje kości!
Widać, że tutaj jest iluzja, bo tak.
Brakowało mi zabijania. Dawajcie mnie!
Widać. Trochę tak.
Skąd wiedziałaś o zasadzce?
No ja nie wiem, jak to powiedzieć, tak.
Jestem zaklinaczką.
Trochę rozmazane, nierozmazane, takie.
Nie obce mi są sztuki magiczne i iluzja.
Widać.
Na imię mi Eirena.
Dziękuję za pomoc. Co cię tutaj naprawdę sprowadza?
Szukam kogoś. Na razie pozwól, że usunę ci z drogi przeszkodę.
Dobra.
Kapitanie! Z tyłu! Żelazne wilki! Chrońcie ludzi!
No, to zabij Lakuni, atakują żelazne wilki. Porozmawiaj z żelaznym wilkiem Jarulfem.
Gdyby nie ty, lakuni napełniłyby dzisiaj brzuchy.
To chyba nie koniec przeszkód. Mam rację.
Będzie jeszcze gorzej. Kultyści rzucili czar ze swoich kryjówek na pustyni i ukryli most nad Czarnym Kanionem.
Ruszajmy na północ, na płaskowyż Skowytów. Zdaje się, że stamtąd emanuje magia kultystów.
No to dobra. O, tutaj są chyba ślady.
Nie, to nie są ślady raczej. Kapliczka szczęścia. Nie, to dalej będą ślady, tutaj nic nie ma. Dobra, idziemy. Jak tam ping?
Kolejna iluzja.
733.
Kultyści próbowali zacierać ślady, ale ich zaklęcia są słabe i łatwo je przejrzeć. Jeżeli podążymy po śladach, znajdziemy kryjówki kultystów i przerwiemy rytuał. Poszukam innych śladów
Coś tak cicho słychać ich. Opcje, dźwięk. No już jest wszystko na maksa, nie wiem co jest. Może u mnie tak cicho jest. Nie wiem.
Wciąż czekam.
Wygląda na to, że upadli rzeczywiście mają demoniczne pochodzenie. Zgodnie ze starą opowieścią Horadrimów, byli kiedyś potężnymi sługami mitycznego Asmodana. Pomagali mu w walce z najwyższym złem. Diablo ukarał ich później, nadając im postać małych, głupawych stworów, jakimi są dzisiaj.
Dobra. Szukamy tych śladów. Nie, dobra. I się będzie konwertowało. Już nie przesyłam, bo strasznie laguje. Poczekam aż... Znaczy nagram parę filmików. Wezmę, żeby wszystkie się raz przekonwertowały. Wezmę wysyłanie. Się wyślę i znów będę nagrywał. Tak nie da się grać. To jest masakra. Żadnych śladów tu nie ma.
Rekin wydmowy to nieuchwytne stworzenie potrafiące siać ogromne zniszczenie. Czai się ukryty pod piaskiem, chwyta ofiarę w potężne szczęki i rozrywa ją na kawałki. Widziałem raz takiego rekina i aż zrobiło mi się niedobrze.
Jestem ciężko ranny.
O, prawie bym padł, kurde, poprawiałem słuchawki. Nie, może mi się coś z słuchawkami psuje, albo nie wiem co. Już tak cicho jest strasznie. Nie wiem, no opcja. Głośność efektów, włącz dźwięk. No nie wiem co tu jest. Albo domyślnie damy. Zastosuj, zatwierdź. Też słabo. Nie wiem co tu jest, dobra. Lecimy na domyślnych, zobaczymy jak będzie.
Nie wiem, może u was będzie lepiej słychać, nie wiem, bo u mnie coś tak cicho jest. O, są ślady. A to w tamtą stronę idziemy? Tak, w tamtą. A to jednak tutaj było, a nie szłem. Dobrze, że te ślady były. Zaraz przerwiemy im rytuałik. Papa. Dobra, i teraz lecimy na drugą stronę. Dobra, to lecimy na ten dół. I tutaj zaraz ślady kolejne powinny być. Dobra, idziemy tym brzegiem tutaj. Koło ścieżki, żeby nie zboczyć, ale żeby znaleźć też ślady. Się gdzieś zapędzę daleko, a pójdę dalej niż są ślady. O, 17 level, no.
Za mało furii.
Tarcza jakaś. O, okrzyk jest. Rzut, o, a nie, to jest tylko takie coś. Dobra, bierzemy. Mamy, to będzie. Dobra, broń podręczna. Dobra, dobra, lecimy. Nie wiem, po co mi ten krzyk wprawdzie. Ale dobra.
Potrzeba więcej czasu.
Tutaj już jest co innego, to tutaj nie. To tutaj trzeba będzie iść.
Nie jestem jeszcze gotów.
No, ja byłem ten okrzyk i co, nie uciekają.
Więcej furii.
A co, mieli uciekać w ogóle? To już sprawia, że ataki... A, zadają mniejsze obrażenia. Aha. Myślałem, że uciekają. Może się nawet przyda.
Potrzeba więcej czasu.
Zawsze coś. Ale w Diablo 2 było fajniej, więcej okrzyków było. Dużo więcej. Był w czym wybór. No tu jest tylko chyba 3 okrzyki. Z jednej strony fajne to Diablo 3, a z drugiej strony dwójka jest lepsza. Ale każda część ma swoje plusy i minusy. Znaczy w dwójce prawie żadnych minusów nie widziałem, ale dobra, oprócz tego, że prawie wszystkie ubrania tak samo wyglądały. Ale to było trochę głupie. Albo jak pamiętam dobrze, to był chyba set Horadrimów na czarodziejkę. Założyło się, była cała różowa, no bez jaj, no. No to trochę głupio wyglądało. Dobra, lecimy tutaj na dół, albo tutaj jeszcze spenetrujemy. Nie wiem, zboczyłem gdzieś w ogóle. Bierzemy tą metalową tarczę, nie wziąłem. Żal. Dobra, lecimy tutaj. Tutaj pewnie nie będzie nic. Musimy zobaczyć drugą stronę. A tu jest. O!
Zamaskował w ślepych kultystów.
Oż ty, ukryty ołtarz.
Tam ukrywa się część rytuału Iliasa.
Dobra, wlatujemy w nich.
Wciąż czekam.
To powinno rozproszyć magię Sabatu.
No i już ich zabijemy. Teraz udaj się do mostu nad Czarnym Kanionem. Lecimy tam. W podskokach.
Powiedz, dlaczego Mahda jest u
Dosłownie.
Władcy piekieł, Belial i Azmodan chcą najechać ten świat.
Najpierw miałem problemy z głośnością mikrofonu, a kurwa teraz mam problemy z głośnością gry. No bez jaj, no kurwa, jak nie to, no to to. No i co mam z tym zrobić? Dobra, zabijemy ich. Exp może poleci niezły.
Wciąż czekam.
Tutaj mają odrzucenie. Dobra, jakieś itemki, itemki. No, broń by mi się przydała jakaś dwuręczna. O, znów następna elita? Też mają odrzucenie. Dziwny zbieg okoliczności.
Nie jestem jeszcze gotów.
Padacie. Też już padasz, słonko.
Więcej.
Przykro mi. O, jakieś itemki, itemki. Dobra, zakładamy. Naszyjnika tylko nie mamy do kolekcji, dobra, szkoda. Tak, tak, tak. Gówno, gówno, gówno. O. Porozmawiaj z zaklinaczką. Rozmawiamy z zaklinaczką.
Nauczyła się być zakonnikiem w kryjówkach Black Razem z siostrami zakonnymi człowiekowy i wielkim potomstwem.
Ale stara, matko!
Nazywała się Magdą. To on nas wyszkolił i złożył do magicznego snu, który trwał aż do niedawna. Moim zadaniem jest zapobiec inwazji władców piekła.
To czas omenów i proroctw. Twoje jest jednym z wielu. Możesz walczyć u mojego boku, jeśli chcesz.
Ja jej nie wierzę. Nie, z templariuszem nakurwiamy. Templariusz jest git. O, może tarczę mu damy. Tą złotą. Niech ma kurwa ode mnie prezent. No, dobra, no to tutaj już będzie koniec. Komentujcie, subskrybujcie i tak dalej. To siema.